E, witajcie, z tej strony MadGamers w dzisiejszym składzie oraz Melikar i jesteśmy na mapie Origins w Black Opsie dwa, w trybie zombie oczywiście.
Skandi.
I w-, robimy na tej mapie easter egga pod tytułem
Lost Little Girl.
Little Lost Girl, czyli mała zagubiona dziewczynka. Chcemy pomóc Samancie i pierwszym krokiem jest,
Złożenie oraz ulepszenie wszystkich czterech kosturów, które są na mapie.
kiedy już to zrobicie i nie gracie na y, zmniejszonym trybie gry, w sensie łatwiejszym, to powinno, y, powinien wam się tu taki y, piedestał na kostur posta-, pokazać. Powinniście do niego włożyć ognisty kostur i wtedy pozostałe trzy kostury trzeba do robotów odnieść, ale jest też bug albo szybszy sposób na wykonanie tego. Stawiamy... Yy... Boże, zombie mnie chciał zgwałcić. Stawiamy yy, czerwony kostur na tym piedestale, podchodzimy do miejsca, gdzie możemy wziąć czerwony kostur, czyli ognisty, i go z powrotem wyjmujemy. Tak robimy kilka razy, aż to się zbaguje, zadziała. I przejdziemy krok drugi. Możesz się tu włożyć, dziękuję.
Może nagrać też, o, też normalną drogę później.
E, nie, bo to jest dużo szybsze i nie potrzeba robić.
Okej.
O, jak nam się uda, to o właśnie tak będzie napierdalało we wszystkie strony. Prawie mnie zombie przez to zabiły, nieważne. To był krok drugi. A, poczekaj. Gdy poprawnie wykonacie krok drugi, yy, roboty zaczną chodzić cały czas w liczbie trzech na raz. Wtedy yy, przy generatorze piątym jedna osoba musi użyć G-Strike'u na takiej kamiennej płycie popękanej, a druga osoba musi wejść do jednego z trzech robotów, tylko jeden robot będzie miał portal, żeby do niego wejść i tam będzie taki czerwony przycisk. Trzeba będzie go kliknąć. I gdy dobrze zsynchronizujecie ob-, obie rzeczy, to z pleców robotów wystrzelą rakiety, a, a płyta kamienna zostanie zniszczona i będziemy mogli przejść do kolejnego czwartego kroku. Jesteś w środku?
Jest tam, tylko chwilę, mam białe światło, dobra.
Naciśnij przycisk. O Jezu, co ja zrobiłem?
Done. Zrobione. Nawet dwa. Klikać?
Tak! Miałeś go kliknąć od razu, Skandi!
Kliknąłem. Co teraz, wychodzić?
Otworzyło się, świetnie.
Dobra, to wychodzę.
Do czwartego kroku będziemy potrzebowali drona Maxis. Link oczywiście w opisie będzie, jak go zrobić, bo już nagraliśmy ten filmik.
I teraz y, musimy podejść z Maxisem w miejsce, gdzie otworzyliśmy tą kamienną płytę. Musimy go użyć, on sobie tam wleci i zaraz zobaczycie, co się stanie. Y, do tego z kroku najlepszy jest kostur piorunowy, kostur piorunów, przepraszam, i kostur ognia.
Jeszcze przydatne są zombie blat.
Maxis sobie tam wleci i to będzie krok czwarty. No nie zrymowało się trzeci. Jak możecie zauważyć, wylatują już panzer soldaty, one będą przy generatorze piątym się pojawiały.
Powinienem to nagrywać, robić takie Skandi w międzyczasie. Ładna muzyczka. Już się mordujesz?
Mordują się.
Boże, ta muzyczka i te jej słowa.
Okej, to był kolejny krok, krok czwarty. E, ludzie czasami rozdzielają, że krok czwarty to wrzucenie Maxisa, a krok piąty to zabijanie, ale my to weźmiemy jako jeden krok. E, kolejnym krokiem jest wejście w Zombie Blood i strącenie samolotu. E, a następnym krokiem po strąceniu samolotu jest zabicie zombiaka, który z niego wypada. On zaczyna biegać wokół e, miejsca z Pack and Punchem, tylko jeżeli nie jesteśmy w Zombie Bloodzie i go nie widzimy, to zadawanie obrażeń mu nie zada obrażeń. Będziemy mogli w niego strzelać, trafiać go, ale to nie będzie go, e, to nie będzie go bolało, nie będziemy mu zadawać obrażeń. Tak więc e, przydatne jest zostawienie zombie Zombie Blada, który jest e, w pierwszym pomieszczeniu za przyjęcie pierwszego generatora. Warto wspomnieć, że do tego kroku nie potrzebujemy żadnych snajperek ani innych rzeczy, wystarczy coś szybkostrzelnego, co nie ma nie wiadomo jakiego odrzutu. A więc tak, bierzemy sobie Zombie Blood, biegamy szybko na zewnątrz.
W sumie tak patrzę na to, co on mówi, to nawet to lepsze będzie chyba, kurde, kap.
O, gdzie jest ten czerwony samolocik? Czy może staniemy w lepszym miejscu?
Swoją drogą, Kaczo, zamierzasz e, później wstawić jakieś napisy z nazwami tych kroków?
Nie mogę go znaleźć. Tam był.
Czy nie w ogóle słuchasz?
Udało się. Dobra, strąciliśmy go świetnie. Zombie Blood niestety nam się z skończył. I to był krok piąty. To był krok piąty. Kolejnym krokiem, czyli krokiem szóstym, jest zabicie zombiaka, który spadł z samolotu. I żeby to zrobić, też musimy być Zombie Blood, żeby go widzieć, tak jak już wcześniej wspomniałem. Jeżeli Zombie Blood się, Zombie Blood się wam skończył, bądź też nie wypadł wam z zombiaków, to jest prosty sposób na zdobycie go za pomocą podstawowego i ulepszonego kosturu lodu. Wokół miejsca z Pack and Punchem są takie trzy palące się wozy, możemy je ugasić.
W sumie jakby ktoś się ciekawił, dlaczego ja milczę, to ja po prostu tutaj biegam z hordą zombie, żeby on miał tam spokój.
Musimy to zro-, zdążyć zrobić w odpowiednim czasie. I w, przy Pack Punchu pojawi się pojawi się Zombie Blood, który nam będzie potrzebny do tego kroku. Tutaj. Teraz zaczynamy szukać naszego zombiaka, który jest, biega gdzieś.
A ja zaczynam szukać możliwości rozwiązań się tak, żeby nie zabić tych wszystkich zombie, które są za mną.
Udało nam się zabić zombiaka. On nie jest jakiś palący się albo inaczej oznaczony, więc yy, nie pomylcie go ze zwykłymi zombiakami. Jeżeli go zabijecie, to zwróci wam on drona Maxis. Będziecie mogli go podnieść i będziecie mogli przejść do kolejnego kroku.
Składzić skrzydlatą bestię, władanie żelazną pięścią.
Gdy skończycie ten krok, możecie przejść do następnego i musimy w miejscu, gdzie składaliście kostury, zabijać za pomocą One Inch Punch, y, one inch, za pomocą ulepszonych fistów musicie zabijać zombie, y, które mają białą poświatę i po zabiciu około piętnastu zombiaków, z któregoś wypadnie taka biała tabliczka, jak wcześniej używaliśmy do G-Strike'u. Gdy w nią wejdziecie, to ekran wam się zrobi biały, więc trzeba uważać, żeby nas zombie nie zabiły. I y, nasz kostur, jak i nasza broń wręcz zostanie z powrotem znowu ulepszona i będzie zabijała na raz y, do czterdziestej pierwszej rundy. Będzie to bardzo pomocne w zrobieniu ostatniego kroku. O, tak więc najlepiej robić to w dwie osoby. Podzielić się na dwie grupy. Jedna gdzieś biega z zombiakami, a druga osoba zabija tutaj zombie, które się świecą na biało. A jak już dostanę tą... jak będą już jakieś zombie, które się świecą na biało, to wrócimy do nagrania. O tak właśnie wyglądają zombie, które są białe. Jeżeli je uderzymy, to ta biała poświata zniknie. I tak po zabiciu około piętnastu do dwudziestu powinien wypaść powinien wypaść kamyczek, którego tak chcemy. O Jezus, uważaj Skandi, bo tu jest bomba, nie wejdź w nią przypadkiem. Wypadł kamyczek dla mnie!
Ja też go widziałem, lol.
Obydwoje go widzimy, ale... Zabiję Skandi, zabiję.
O, jest kamyczek dla mnie.
Masz? Dostałeś?
Mam.
Jeżeli ukończycie ten krok, to u wszystkich graczy, czyli w naszym przypadku dwie osoby dostaną ten kamyczek, to możecie przejść do ostatniego kroku, czyli musicie przenieść wszystkie kostury z powrotem znowu do Agarty i za pomocą ulepszonych pięści zabijać z dusze, zbierać dusze templariuszy, zabijać zombie po prostu, aby otworzyć taki portal, który będzie na, nad, w dziurze w suficie, który się w dziurze w suficie, który się stworzy nad miejscem środkowym w Agarcie.
Czy takim niebieskim czymś.
Ja zaraz dokładnie pokażę, jak to wygląda. E, to jest ognia kostur. O, tutaj nad nami jest taka... Otworzyły się kamienie, zrobiła się taka czarna dziura. Jak otworzymy wszystkie kostury, może otworzy się ta ściana dla mnie, dziękuję. Jak otworzymy wszystkie kostury, to możemy zacząć zabijać. E, kiedy już przeniesiecie wszystkie kostury do Agarty, e, musicie za pomocą auto, e, Boże, ataku wręcz zabijać, czyli ulepszonych e, pięści. E, gdy to skończycie, e, gdy portal cały się otworzy, to znowu z powrotem zrobi wam się cały biały ekran, uważajcie, żebyście nie zginęli. I jeżeli chcecie zaliczyć achievement, to byłoby na tyle. Mała zagubiona dziewczynka, Little Lost Girl. A jeżeli chcecie zobaczyć cutscenkę, słynną cutscenkę, która ma podobno zakończyć zombie, to musicie jeszcze stanąć na środku i puścić e, drona Maxis, aby wleciał do środka portalu. Tak więc zobaczymy się w Agarcie z powrotem. O, Skandi widzę, albo ja już tutaj zabijaliśmy zombie, portal się taki malutki zaczął otwierać. Kiedy będzie wystarczająco duży, to zrobi wam się biały ekran, usłyszycie muzyczkę, odpowiednie dźwięki i sama to coś tam powie, jak zwykle mamy wyjebane na nią totalnie. Chociaż jej pomagamy, ale nieważne. Skandi, gdzie jesteś?
Who cares? Już biegnę. Jestem przy portalu.
E, kost żeby dusze leciały do portalu i go otwierały, nie możecie zabierać kosturów z ich miejsc, więc nie róbcie tego. Jak już to skończycie, to możecie szybko złapać za kosturę, żeby przeżyć i zrobić coś, żeby dostać cutscenkę. Tak więc zaczynam zabijać za pomocą pięści. O, tak wyglądają dusze.
Broń.
O! Biały! Dobra, bierzemy kostur Skandi, udało nam się.
Weź lodowy, weź lodowy i stwórz ten.
I co?
Na środku stwórz ten. Tornado. Jeszcze raz. Dobra. Yy, jeżeli chcecie zobaczyć cutscenkę, a już achievement macie zaliczony, to stajecie na środku. Maxi sobie wleci. Wlatuj tam, kurwa. Przestań strzelać te zombie, ty zjebie. O, wleciał, dobra. Musicie wszyscy stanąć na tym okręgu, jak pojawi się światło i nacisnąć F, udało nam się ukończyć grę, teraz będziemy mieli cutscenkę Skandi, zamknij mordę. Skandi, a teraz enjoy. Enjoy cutscenka. Nie widziałeś pewnie jej.
Nie.
No to sobie zobacz. Jest genialna.
Pierwszy raz ci się udaje nagrać?
Yy, a cutscenkę już miałem nagraną.
As the gates to Agartha opened, the four heroes were rewarded with riches beyond imagination. From that day forward, they knew that Samantha would keep them safe. Forever.
You're getting everything wrong. I told you before their eyes should be blue.
It's my turn, Eddie. I can do whatever I want.
But you don't even know how to play properly. Girls don't know enough about zombies.
Put the toys away, children. Make sure the windows are locked before you come down to the basement.
You'd better do what your dad says. I didn't even get my turn.
Tomorrow, Eddie. You get to make the rules. I promise. Come on, Fluffy.
I wish the heroes in our stories were real, Sam.
I know what you mean. But we will make everything okay. My dad says he has a plan.
O, wreszcie! Po raz piąty y, zrobiłem tego easter egga. Wreszcie udało mi się go w końcu całkowicie nagrać. Skandi zrobił easter egga po raz pierwszy, zaliczył achievement sobie, więc to było na tyle. Dziękujemy za oglądanie. Łapki, subskrypcje i inne gówna. Żegna się z wami Melikar oraz
Skandi, na razie!
Bitches!